Chciałbym podziękować jeszcze raz delegatom za uznanie, bo wiem, że to środowisko piłkarskie mnie wybierało i jeszcze raz serdecznie dziękuję im. Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że ci, którzy na mnie też nie głosowali, ja też ich doceniam i będę nad tym pracował, żeby po prostu wzbudzić ich zaufanie. Mam 4 lata na to, żeby po prostu popracować nad tym.
A główny cel na tą kolejną kadencję, jaki pan sobie stawia?
Głównym celem to, co w poprzedniej kadencji było, były rozmowy na temat budowy bazy. Siedzibę już mamy i teraz skupiamy się nad tym, żeby w Karczewie powstała nowa baza Polskiego Związku Piłki Nożnej. Mamy już wizualizację, idziemy w dobrym kierunku i będziemy to realizować.
Na to, co wszyscy czekają, selekcjoner.
Panie prezesie,
Kiedy poznamy nazwisko selekcjonera i kto jest w grze, że tak powiem?
Panowie, dzisiaj zostawmy tego selekcjonera, dzisiaj wybieramy najważniejsze władze Polskiego Związku Piłki Nożnej. Za chwilę zostaną wybrani wiceprezesi, zarząd, komisja rewizyjna. Na tym się skupmy, od jutra ruszamy do pracy i na pewno w jak najkrótszym czasie będziemy mieć tego selekcjonera.
Panie prezesie, 98 głosów teraz, 92 4 lata temu, to pokazuje co panu, jeżeli chodzi o ten nowy mandat na drugą kadencję?
Znaczy ciężko to jest porównać, dlaczego? Dlatego, że 4 lata temu było dwóch kandydatów, dzisiaj jestem jednym kandydatem, także to ciężko jest porównać. Gdyby był drugi kandydat, to można by było jakieś porównania zrobić.
A dlaczego nie ma innych kandydatów? Panie prezesie, dlaczego nie było innych kandydatów? Nikt nie odważył się stanąć?
No to proszę pytać osoby, które, nie wiem, może zamierzały, może chciały. Na pewno z mojej strony nie było żadnej blokady, każdy mógł wystartować. Warunkiem było zdobycie 15 rekomendacji.
Zmieni się zarząd teraz?
Ośrodek w Karczewie, może pan coś powiedzieć więcej? Jak ta wizualizacja wygląda? Co ona zawiera? Ile boisk? Co tam ma być?
No, to jest 24 hektary gruntu i to będzie bardzo ładnie zagospodarowane, bo będą różnego rodzaju alejki, będzie bardzo dużo boisk.
A ile boisk?
Dużo będzie boisk, bo jeszcze nad tym pracujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale w najszybszym czasie, jak to możliwe, pokażemy to na pewno mediom, żeby można było to ocenić.
A nowy selekcjoner to jest kwestia tygodnia, paru dni, miesiąca, 2 tygodni?
Zarząd bardzo się zmieni, pana zdaniem?
No na pewno staramy się jak najszybciej, żeby ten selekcjoner był już selekcjonerem. Dlaczego? Dlatego, że liga już rusza 15 czy tam 16, Ekstraklasa, i warto by było, żeby już ten selekcjoner mógł oglądać na żywo naszych piłkarzy i selekcjonować do kadry.
Czyli połowa lipca to jest taki realny termin, kiedy pan będzie tego...
Myślę, że już to jest najpóźniejszy termin.
A jak bardzo zaawansowane są rozmowy?
Na pewno będzie to trener polski, czy
Proszę?
Jak zaawansowane są rozmowy z kandydatami?
A to już zostawcie to mojej osobie i na pewno trener będzie reprezentacji.
Czyli bardziej przyszły tydzień niż ten?
na pewno będzie?
Czy jest za mało teraz czasu?
No cały czas pracujemy nad tym, jak się uda w szybszym okresie ogłosić selekcjonera, to zrobimy. Na pewno nie będziemy trzymać tego w tajemnicy.
Na pewno będzie z Polski?
A czy tylko z polskimi szkoleniowcami pan rozmawia, czy też są to zagraniczni?
Jak wielu ich jest?
Na pewno i tu, i tu rozmawiamy, także tyle mogę powiedzieć.
Szanowni Państwo, musimy wracać na dworzec.
Sobie poprzedniej kadencji, czy
Jeszcze raz.
Coś do zarzucenia.
ostatnie 4 lata podsumowanie? Czy ma pan sobie coś do zarzucenia, czy pan, że...
No.
Największa porażka, największy sukces, a może tak.
Na pewno jest dużo niedociągnięć, tak jak powiedziałem dzisiaj, bo my jesteśmy bardzo dużą federacją, my jesteśmy stowarzyszeniem, ale stowarzyszenie to jest jak korporacja, pracuje 300 osób i zawsze będą pomyłki. Nie robi nikt pomyłek, jak nic nie robi. Także ja sobie zdaję sprawę, że było bardzo dużo pomyłek, ale po to jesteśmy, żeby pracować, żeby wyeliminować te pomyłki i na pewno przez tą następną kadencję bardziej będziemy doświadczeni, żeby, tak jak powiedziałem, pracować nad tym.
A największy sukces tych 4 lat?
Dlaczego pana wybrano jednym słowem, prawie jednogłośnie?
Ale to ja myślę, że warto zapytać delegatów, bo ja nie chciałbym, nie wiem, zapytajcie delegatów, bo to oni wybierają.